Siemano, z tej strony Bendyk. W dzisiejszym odcinku przetrenujemy klatę oraz biceps w domowych warunkach. Pokażę Wam cały ten trening, możemy go zrobić wspólnie, a na końcu opowiem Wam jeszcze, jak zaprogramować sobie ten trening, aby zwiększać bodziec dla Twoich mięśni z treningu na trening, aby podwyższać ten poziom i zaburzać poziom homeostazy, co doprowadzi do wzrostu tkanki mięśniowej. Także najpierw lecimy z treningiem, a za chwilę Wam opowiem o wszystkim. Pierwszym ćwiczeniem będzie, będą to rozpiętki jednorącz. Zaczynamy od strony prawej, czyli lewą rękę uginamy, prawą rozchodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Góra. Raz, dwa, trzy, cztery. W górnej fazie pamiętaj o tym, aby dopiąć tą klatkę, aby poczuć tutaj spięcie wewnętrznej strony, napierać jak najmocniej na ziemię i wykonuj te ćwiczenie. Na drugą stronę. Kolejnym ćwiczeniem na biceps będzie uginanie ramion jednorącz. Ustawię się do Was bokiem, tak samo gumę sobie rozstawiamy, chwytamy gumę jedną dłonią, tak aby już od początku czuć tutaj opór tej gumy oporowej i pod koniec naszego ruchu dokręcamy naszą dłoń, aby jeszcze bardziej zaangażować nasz biceps. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I lecimy drugą dłoń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Jeśli mamy dysproporcję pomiędzy lewą a prawą stroną przy bicepsach, czy też przy innych ćwiczeniach, gdy wykonujemy jedną stronę, zaczynaj zawsze od tej najsłabszej strony i na tą drugą, silniejszą rób tyle samo powtórzeń, aby wyrównać po prostu z czasem te dysproporcje. Kolejnym ćwiczeniem będą to pompki na podwyższeniu. Jeśli nie masz jakichś paraletek, możesz użyć sobie po prostu książek, czegokolwiek, co pozwoli Ci wejść wyżej. Jeśli jest Ci trudno robić zwykłe pompki, możesz zacząć od pompek na przykład na krzesłach, czy też na czymkolwiek. Czym wyżej, będzie Ci łatwiej. Będą to pompki z pauzą w dolnej części, czyli ściągamy nasze łopatki w dół, bicepsy kierujemy do przodu, zejście w dół, raz, dwa, trzy, góra. Zejście w dół, raz, dwa, trzy, góra. Zejście w dół, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, góra. Zejście w dół, raz, dwa, trzy, góra. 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 Kolejnym ćwiczeniem, które wykonamy, będzie to uginanie ramion na biceps. Ja mam tutaj kij od, od szczotki. Gumę możemy sobie poziomować poprzez rozszerzanie naszych nóg, żeby czuć napięcie już w dolnej fazie ruchu. Możemy dokładać też kolejne gumy, aby było nam trudniej z treningu na trening. Wtedy podwyższamy naszą intensywność ćwiczenia i lecimy. Nasze plecy, tyłek i głowa przylega do ściany. Jazda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Troszkę zbyt lekką wziąłem tą gumę, ale jest jak jest. Kolejną wersją pompek, które wykonasz, będą to pompki pod chwytem, które zaangażują mocno Twoją klatkę piersiową oraz biceps. E, możesz je wykonywać na książkach, krzesłach. I jazda, lecimy. Te pompki będziemy robić już bez pauzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Wykonuj ćwiczenie w pełnym zakresie ruchu. Pięć. Czyli jak najniżej i do góry do pełnego wyprostu. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Uh! Ostatnią wersją ćwiczenia, którą będziemy wykonywać, będzie to uginanie ramion na biceps przy stole. Jak wykonujemy te ćwiczenie, zaraz Wam pokażę. Możemy robić to jednorącz, jeśli mamy na to siłę. Jeśli nie, zrobimy to na obie ręce. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jak wygląda ta wersja jednorącz? Fibi! Chodź. Zrobię to. Nie zrobię. No już, już, już. Już dobrze, no. Wszystkie te ćwiczenia, które wykonałeś, możesz zamknąć w jeden obwód, a więc jedno ćwiczenie, dziewięćdziesiąt sekund przerwy, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste ćwiczenie. E, następnie wykonaj na, na początku, załóżmy, trzy obwody. Jak zaprogramować ten plan, abyś osiągał rezultaty, aby zaburzyć równowagę dla Twoich mięśni i wprowadzić je w stan wzrostu, e, ponieważ jeśli będziesz wykonywał ten sam trening z tygodnia na tydzień, w takich samych warunkach, w takiej samej ilości serii obwodów, będziesz stał w miejscu. Istotne jest to, aby z treningu na trening lub też z tygodnia na tydzień zwiększać bodziec, którym traktujesz swój organizm. Jak to zrobić? Poprzez na przykład dodanie kolejnego obwodu. Zacząłeś od dwóch razy w tygodniu po trzy obwody, w kolejnym tygodniu zrób dwa razy po cztery obwody, dwa razy po pięć obwodów, dwa razy po sześć obwodów. W piątym tygodniu zrób sobie trzy razy trening po te pięć obwodów. I tak dalej, i tak dalej. Form zmiany jest kilka. Na przykład możesz do, dokładać liczbę powtórzeń po jeden, na przykład co trening. Możesz skracać czasy przerwy z dziewięćdziesięciu sekund nawet do trzydziestu, z sześćdziesięciu, trzydziestu sekund i tak zaburzać równowagę Twoich mięśni i wprowadzać im nowy bodziec. Także przetrenuj sobie tym planem treningowym na przykład przez osiem tygodni, a następnie wejdź na kolejny. Powinny się pojawiać też u mnie na kanale. Jeśli szukasz też darmowych materiałów, wbijaj na k s klub kropka p l, zostaw łapkę, subskrypcję, no i elo. Trzymaj się.